Układ mięśniowy konia stanowi około połowę całego ciężaru jego ciała. Składa się on z dwóch rodzajów tkanki mięśniowej: mięśni poprzecznie prążkowanych oraz mięśni gładkich. Te pierwsze tworzą mięśnie szkieletowe odpowiedzialne za ruch zwierzęcia oraz mięsień sercowy. Mięśnie gładkie znajdują się między innymi w ścianach przewodu pokarmowego, gdzie ich skurcze powodują ruch treści pokarmowej, a także w ścianach naczyń krwionośnych oraz torebce śledziony, gdzie regulują dopływ krwi do poszczególnych narządów. Mają również wpływ na ciśnienie i objętość krwi krążącej w ścianie dróg oddechowych, moczowych i płciowych, a także w przewodach wyprowadzających różnych gruczołów. Dzięki kręgowi mięśni oraz współpracy między głównymi wiązadłami grzbietowymi, przypominającymi most wiszący, koń może nosić ciężary.